Aiur, o wiele później. Witam was w kolejnym odcinku, moi drodzy. Hej!
Fazmatorze Karaksie, szukałem cię.
Artanisie, chwała Bogom.
Twoje sploty nerwowe. Trzeba je usunąć.
To już zrobione. Jestem wolny od spaczenia Kali. Co z pozostałymi?
Ocaliłem kogo mogłem. Chodź. Musimy opuścić ten świat, póki jest czas.
Opuścić? Jak?
Włócznia Aduna nadal spoczywa pod ruinami Korhal. Jej generatory są stare, ale taki fazmator jak ty będzie wiedział, jak je aktywować.
Włócznia Aduna. To zaszczyt, że dostaję tę szansę. Nie możemy ignorować takiego zrządzenia losu.
Istotnie. Chodź. Musimy ruszać.
Hierarcho, jesteśmy w drodze do włóczni Aduna. Jeśli generatory okrętu nadal funkcjonują, powinno udać mi się je uruchomić. Kiedy włócznia Aduna się aktywuje, będziemy musieli uciec z tego upadłego świata.
Niestety. Ale witam was ponownie. Teraz co mamy? Ukończ misję, dobra. Użyj wrót przesyłowy do przesyłania 5 jednostek w 10 sekund, dobra. Będziemy musieli szybko 5 jednostek mieć. Czy 5 ten. A to jest wszystkie ogniwa zasilające w misji. Na normalnym poziomie trudności w mniej niż 15 minut. O, może być ciężko. Ale cóż, lecimy. Włócznia Aduna. Dostaniemy działko fotonowe, które znamy i generator osłon. Coś, czyli nowy budynek.
Troszeczkę powiem wam, że może tam być mała rozbieżność, jeśli chodzi o odcinki. W sensie one będą inaczej poukładane niż to jest nagrane, więc spokojnie. <laughs> Ja się przywitam gdzieś w środku, to musicie mi to wybaczyć. Dobra, ruszajmy. Powiedziałem, ruszajmy. No, musiałem spację tym razem wcisnąć. Ach, ta rozbieżność klawiszy.
Włócznia Aduna spoczywa uśpiona pod powierzchnią serca konklawe. Zamierzałem wzbić ją w powietrze, by zapewnić zwycięstwo przeciwko Zergom. A teraz to nasza jedyna nadzieja na przetrwanie.
Artanisie, dlaczego uciekasz od własnego zbawienia?
Dlaczego uciekasz od własnego zbawienia? Selendis znalazła się pod wpływem Amona. Karaksie! Musimy aktywować włócznię Aduna.
Aktywuje się pierwsze ogniwo zasilające, ale pozostałe cztery są wyłączone przez biomasę.
Rozumiem. Nie mamy wyjścia, musimy je oczyścić. Jak wygląda nasza obrona?
Słabo.
Niestety jesteśmy pozbawieni zasilania, ale systemy pomocnicze włóczni Aduna mogą nam pomóc. Pozwolą nam przesyłać pylony w dowolne miejsce na polu walki. Powinniśmy jak najszybciej przesłać jeden w to miejsce.
Ciekawe jak. To jest nowa technologia.
Działa fotonowe mogą ochronić nasz Nexus, hierarcho. Potrzebują tylko jednego pylona do działania.
Aha.
Pylon możesz przesłać z włóczni Aduna. Naciśnij przycisk Przesył pylonu na górze ekranu dowodzenia. Nasze działa będą teraz prowadzić ostrzał przeciwników.
Ciekawie.
Jeśli działa zostaną uszkodzone, generator osłon przywróci ich osłony.
Linie obronne są istotnie kluczowe dla naszej ewakuacji, ale naszym priorytetem jest oczyszczenie ogniw zasilających z biomasy.
No okej. No dobra, ale widzę, że nadal mi zasłania licznie. Będę musiał wyjść z gry i jeszcze raz wejść później. A dobra, czyli potrzeba 75 energii. Zostanie we włóczni Aduna. Aby móc przesyłać. Dobra, rozumiem. Dobra, tutaj także będzie trzeba zrobić jakąś obronę.
Możemy już transformować nasze bramy we wrota przesyłowe. To pozwoli przesyłać wojowników w dowolne miejsce zasilane przez pylon.
Świetnie.
Dzięki czemu będziemy właśnie mogli na spokojnie sobie... Co to jest? Wrota przesyłowe mogą posiadać maksymalnie 3... Uuu, to jest dobre. Czyli 3 ładunki możemy mieć. Jak miło. To trzeba mieć kasę. Aha, to już jest, ok. Przyspieszymy sobie. Powinniśmy jakoś dać sobie radę w 15 minut. Ja mam na razie 3 minuty na liczniku.
Ulepszenie zakończone.
O, dobra. No, że tutaj sobie dać na pewno więcej jednostek. Tutaj bramy tutaj nie potrzebuję. Ale zresztą tam to się nie dziwię, muszę przesłać ile? Tam było kilka jednostek, tak? W krótkim czasie. Na razie pozbieramy troszeczkę kasę. No, nie mam makra zrobionego, dobra.
Zerglingi zbliżają się do naszego Nexusa. Musimy przygotować obronę.
Spokojnie. Ja sobie prześlę tutaj pylon. Na spokojnie. No i fajnie, odnowię akurat tarczę. Da, 9.
Wykrywam w pobliżu niezasilone wrota przesyłowe. Umieszczenie obok nich pylona przywróci im zasilanie i zapewni nam przewagę. Zdolność włóczni Aduna do przesyłu pylonów idealnie się do tego nada. Oczywiście zawsze możemy przyzwać pylony z pomocą próbników.
A i nie mam, kurczę, ten. Nie mam właśnie próbników. Nie próbników, tylko nie mam miejsca znowu, cholera. A chciałem już tak ładnie to wszystko tam poprzesyłać. Poczekam, będziemy mieli 75 energii. No, niewidoczny, tak? Dobra, to poślemy kolesia tutaj.
Ula Sadari!
Niech tam zobaczy, co jest.
A ja sam to jeszcze trochę pylonów postawię.
Ulepszenie zakończone.
Nasze oddziały odkryły wrota przesyłowe. Teraz wystarczy jedynie zbudować pylon, aby je zasilić. Wrota przesyłowe aktywne. Można rozpocząć w nich wzywanie wojowników, hierarcho.
Świetnie. Czekam na te pylony jeszcze tutaj. Mówię, nie widzę ile mam ten.
Moje życie za Aiur!
I jest.
Moje życie za Aiur!
Przesyłka błyskawiczna. <laughs> A mi się skończyło miejsce. B, C. Dobra, jeszcze ze dwa kanonki. Tu ze dwa pylony. Jeżeli chcę iść w troszeczkę, ja chcę iść trochę bardziej w defensywę.
Musisz przyzwać dodatkowe pylony.
Ja nie mam pylonów. Chlipa.
Niewystarczająca ilość minerałów.
A to jest fajne, bo teraz wystarczy, nawet nie trzeba mieć tak dużo tych bram, żeby dosyć skutecznie przesyłać. O, a tak wygląda właśnie Dragon. To jest jakby poprzednik Tropiciela.
Drugie ogniwo zasilające jest gotowe. Macierz sensoryczna włóczni reaguje.
Nie odrzucaj przeznaczenia, Artamisie. Twój lud wreszcie odnalazł jedność.
Sensory aktywne. Chwilę. Co to takiego? Do naszego Nexusa zbliżają się pryzmaty nadprzestrzenne.
Tropiciele! Wyeliminować te pryzmaty! Karaksie, aktywowałem kolejne wrota przesyłowe. Przygotujcie się do ich użycia.
No, nie mają szans tutaj.
Do dnia zagłady. Jestem
Dobra, chodźcie.
Ulepszenie zakończone.
Dobra, mamy już na maksa ulepszonych chyba. Tutaj jeszcze coś jest.
Zalecam ostrożność, hierarcho. Zbliżasz się do ula zergów. Będzie silnie broniony.
Dobra, mniejsza, bo chyba w osiągnięciu nie ma, że mam go rozwalić. Może później. Też nie wiem, czy mi się uda wszystko aktywować w przeciągu tych 15 minut.
Każda ręka zwraca się przeciwko wam. Nawet ziemia pod waszymi stopami nosi ziarno mojego zwycięstwa.
Czerwie Nydusowe. Wojownicy na nie! Jeszcze nas nie pokonali!
Wszyscy staną się jednością. Wszystkie konflikty ustaną.
A oni sobie tu powinni poradzić.
Kolejne stado zerglingów zbliża się do Nexusa od południa. Prawie skończyliśmy, hierarcho. Włócznia Aduna będzie niedługo aktywna. Zostało tylko jedno ogniwo.
Dość. Nadszedł koniec tego odwiecznego, obłędnego cyklu. Porzućcie walkę i poddajcie się zbawieniu, które niosę.
Nigdy.
Moje życie za Aiur!
Przeklęty truposzu.
Jesteśmy ostrzami Aiur!
Jesteśmy jednością z cieniami.
No i tutaj powinni dać sobie radę na spokojnie.
Baza jest atakowana.
Wszelkie życie jest spaczone, ułomne. Trzeba je stworzyć na nowo.
Weź kurde Amon, idź się lecz na łepetynę.
Baza jest atakowana.
No, mamy wszystko. Nie się udało.
Transfer mocy zakończony. Włócznia Aduna jest gotowa do odlotu.
Plazmatorze, prześlij wszystkich pierworodnych uwolnionych od Amona na pokład. Jeśli chcemy przetrwać, musimy uciekać.
Zgodnie z rozkazem.
No i cóż, wiemy. I mam wszystkie osiągnięcia, jak miło. O, dziękuję wam wszystkim za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej ludzie, cześć, pa.